Cześć widzowie, jestem Hubert i nie pokazuję dzisiaj twarzy, bo nie. Jest też mój brat cioteczny Rafał. On też nie pokaże dzisiaj twarzy, ale będziemy testować bomby dymne.
No.
A więc pierwszą bombę Rafał odpali.
Tak.
A więc let's go!
Czekaj, zapalniczka nie działa. Jak zwykle.
Czekajcie widzowie.
O.
O już, dobra, widzowie, zaraz zacznie działać pewnie. Podpal się, no. Dobra, podpali się. Myślę, że zaraz się podpali.
Ty już odstopuj jak ten.
No już odstopowałem, spokojnie. A więc let's go, leci! No i... No ile?
I jest redzik!
O i zobacz.
Zobaczcie tu, widzowie.
O człowieku, jak to leci. W ogóle co jest tego pomarańczowego?
Straszliwie dymi.
No.
Ale też farbuje trawę. Tam jest niebieska. Tu był zielony granat, ale trochę wypalił trawkę jednak.
Ale oczywiście...
Ja to spróbuję podtrzymać tak w ten.
No, może i były wcześniej granaty, ale to tylko dla bezpieczeństwa. Chcę wam po prostu, my widzowie, chcemy wam drugi pokazać. Oczywiście nasze ale... Dobra. Teraz żółty ja biorę.
Teraz ty drugi, ja ci go podpalę.
Nie no, ty go kameruj, ty mnie kameruj.
No nie, ja ci go kameruję. Bo ty nie umiesz go odpalić.
Umiem, umiem.
Dobra, patrzcie, patrzcie.
Dobra.
Tutaj już Hubert... Oj.
A gdzie jest to?
Hubert już odpala. Tutaj granat dymny.
Dobra.
Musisz to bardzo blisko przyłożyć. Źle to robisz? Źle to robisz! Poparzysz się. Poparzysz się. Może ja to będę jednak odpalał.
Nie no. Teraz nagrywaj. Dobra, podchodzę.
Patrzcie, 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 widzowie! Hubert, rzucaj! Tu oczywiście mamy przepiękny żółty dymek.
Jak leci! Co za psychopata!
Widzicie? Tu oto widzisz? O!
Ej, widzowie, wrzucam tutaj korę drzewną.
Ciekawe, czy będzie żółta. O kurde!
Mam nadzieję, że wy to wszystko bardzo dobrze widzicie. Dobra, druga część będzie.
Wbijajcie po part 2!